Kochani, już tylko siedemdziesiąt cztery karty mi brakują. Czas pokazać Wam kolekcję Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Poczekajcie. I na początek te najrzadsze, czyli Golden Treasure, Musiala, Alaba, Camavinga, Szoboszlai, Simons, Leo, Pedri i Güler. Tak więc to będzie na tyle z tych kart, które nie są do albumu. Tylko musimy je poukładać. Tak, tak. I do puszeczki. Ok. I teraz pokazujemy ten album. Y, Tutaj Black Age Edition to tylko trzy brakują. Tutaj mamy y, Lukaku, Christensena, Harry'ego Kane'a, y, Griezmanna, Depaya. Y, I tutaj by był y, Perisic by był, Cristiano Ronaldo, y, Mitrovic mi tu brakuje, tu Perisic, Mitrovic i Shaqiri mi brakuje. Trzy karty Black Age. Brakuje mi trzy karty z Belgii. Dwie, jeden, dwa, trzy. Tutaj brakuje mi też jednej karty z Anglii. I druga, tu też siedemnaście. Włochy to tu mi brakują dwie. Chorwacja tutaj jedna, tu też jedna i tu jeszcze w tym krystalu mi brakuje jeszcze taka ta zwykła pa, Pasialicza. Francja to też że brakuje jeden, dwa. Z Holandii to tylko dwie bazówki. I tutaj coś ten. Kapitan chyba, a nie, kapitana mam. Tu dwie też bazówki, tu dwie bazówki, to cztery, bo ja tutaj daję bazówkę na krystala. Albania, tutaj też brakuje bazówki. Tu dwie, ten, to też cztery brakują. Czechy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu pięć brakuje. Z Niemiec to tylko jedna tu brakuje. Chwila, kto tutaj powinien być? Niemcy cztery. Brakuje mi tutaj, mi tutaj Malik Tchaw, czy jak on tam ma. W Portugalii też mi brakuje trójeczka. Portugal. Pepe mi brakuje. Jeżeli macie Pepe, proszę zgłoście się do mnie, chętnie przyjmę. Tutaj mamy też w Austrii trzy karty brakują. W Y, Danii brakuje też trzy. W y, mm, Węgrach też trzy brakują. Tu y, w y, Rumunii też trzy i jedna taka, ta zwykła. W Szkocji brakują dwie. Y, Natomiast w Słowacji brakują też dwie. Y, W Hiszpanii brakują cztery. Y, y, W Turcji brakuje taka jedna bazówka y, i trzy karty normalne. Y, Tutaj brakują też trzy bazówki. Y, Tu tylko jedna bazówka brakuje. Y, Piętnastka. Y, Kto ma, to proszę zgłosić się, bym miał wtedy komplecik. Y, Ty, oczywiście tego ten. Y, Tutaj brakuje jedna bazóweczka, tu też bazóweczka brakuje. Y, No i Energy. To najmniej mam y, z specjalnych to Energy, bo brakuje y, dwa, cztery, sześć, siedem. Y, A mam dwie na dziewięć. Y, Pro Elite, czyli shieldy, to mam cztery mam. Y, To brakuje dwa, cztery, pięć. pięć shieldów brakuje. Y, Natomiast tutaj jest komplet z Golden Goal Scorer i Centuriony też są y, kompletne. Agent card, Injury card, y, V A R card, y, Reference card. To są też te, były w albumie. I Durisz y, to jest karta z błędem, patrzcie. Y, Słowakia trzynaście, a powinno być piętnaście. Natomiast y, Signature Style y, Legend y, to brakuje mi tylko dwa, pięć, sześć, siedem. Y, No, powiem, niedużo mi brakuje już kart do kolekcji całej. Tu też y, Ultimate już całe skończyłem. I limitki to brakują cztery te takie Ice. Natomiast normalne limitki dwa, cztery, sześć, osiem. Nie wiem, bardzo dużo mi brakuje tych. Natomiast y, tych, tych to nie wiem ile też. Y, tylko wiem, że tutaj będą karty y, y, H S, nie wiem, zapomniałem już, ale tutaj będą cztery i tylko to mi brakuje z tych takich kart z dużych puszek. Tu, tu, tu i tu brakuje. Bo tutaj jest komplet, Van Dijk'a mam i te, y, tutaj już jest wolne. Więc y, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!